<clears throat> Stosuję grupę leków, które uratowały kiedyś miliony osób. To są leki, które są na pasożyty. Mówię tutaj o właściwie dwóch, trzech lekach. To jest fenbendazol czy mebendazol i iwermektyna. Te leki były stosowane i dobrze przebadane, jeśli chodzi o pasożyty. Natomiast okazało się, że te leki mają kapitalne działanie również przy leczeniu nowotworów. Czyli mamy lek przebadany, co najważniejsze, lek, który ma bardzo szerokie spektrum bezpieczeństwa. To znaczy, że jego przedawkować właściwie to praktycznie nie można, czyli on nie ma działań ubocznych. Też ja mam taki lek, który nie ma działań ubocznych i mi pomaga w chorobie nowotworowej, no to trzeba go zastosować. Oczywiście ciekawe jest jeszcze to, że połączenie tych leków z niektórymi lekami, które działają na choroby, znaczy są stosowane w chorobie nowotworowej, ma działanie synergistyczne. Czyli one uwrażliwiają efekty, zwiększają skuteczność działania leków stosowanych w chemii, dzięki temu, że stosujemy tylko dodatkowo jeszcze fenbendazol czy iwermektynę. A się prosi, żeby zrobić takie badania, żeby to połączyć, żeby wykazać, że rzeczywiście tak jest. No ale jak na razie nie wolno tego stosować, bo fenbendazol jest tylko i wyłącznie ma być stosowany przy przeciwpasożytniczo, iwermektyna to samo. Przy chorobie nowotworowej jest jeden wielki problem. Nowotwór to jest jedna historia, natomiast nowotwór wytwarza komórki macierzyste, które jak się rozchodzą, to one praktycznie z nich potem powstają przerzuty. I problem jest taki, że nie ma <laughs> żadnej chemii, która by te komórki macierzyste zniszczyła. A tu iwermektyna ma między innymi takie właściwości, że właśnie niszczy te komórki. Czyli my wygrywając pozornie z chorobą nowotworową, jeśli nie zniszczymy komórek macierzystych, to ta choroba wróci. A jeśli zastosujemy i je zniszczymy, mamy stałe wyleczenie. I to jest genialna rzecz. Mamy też substancje, które zwiększają wchłanialność, na przykład lecytyna o 30% zwiększa dostępność i wchłanianie fenbendazolu czy iwermektyny. W związku z czym to wszystko trzeba by stosować kompleksowo. I aż się prosi, żeby to wszystko powprowadzać. Natomiast no, jest to, jak widać, bardzo trudne. Akurat Andreas robi to u siebie i ma dobre wyniki. Stosuje jeszcze jedną też bardzo ciekawą rzecz, gdzie nie znalazłem literatury, która by to potwierdzała, ale on z praktyki mówi, że to działa. To jest witamina B17, czyli amygdalina. Poznanie amygdaliny, on to podaje dożylnie, powoduje, że powstaje cyjanek potasu, ale tylko wewnątrz komórek nowotworowych, dlatego że w normalnych komórkach do tego nie dochodzi, bo nie ma odpowiednich enzymów.
I w ten sposób następuje zniszczenie komórki nowotworowej. Ja to stosuję, znaczy tu jest problem dobrego oczyszczania, co jest trudne, żeby dostać. No, ja to stosuję małe dawki, po prostu 6-7 pestek moreli.
Profilaktycznie. Profilaktycznie.
Profilaktycznie, można profilaktycznie, ale można również chorobie nowotworowej zastosować pestki moreli, gdzie jest nieduża dawka, ale to jest bezpieczne i tutaj nie mam żadnych problemów. No, gdybym miał doświadczenie takie jak on, to prawdopodobnie też bym zastosował to w inny sposób.
Czy istnieje profilaktyka, która jest zakazana w stosowaniu przez izby lekarskie, jeśli chodzi o produkty leki, ale też czy w ten sposób można też niwelować samą chemioterapię jako proces, na który decyduje się jednak zdecydowana większość Polaków, który ma do czynienia z nowotworami?
Znaczy, profilaktyka to znaczy musimy zrobić tak, żeby nie zachorować i tu jest odpowiednie postępowanie, to jest odpowiednie odżywianie, to jest ruch, to jest odpowiednia dieta, to jest dbanie o mikrobiom, to wszystko się zgadza. Ale jak już zachorujemy, to możemy zastosować również, znaczy zmniejszyć szkodliwość chemii. No chociażby podawaniem słynnej witaminy C, którą podajemy dożylnie. No nie, u nas nie wolno tego robić. Podawanie witaminy C, podawanie kwasu alfa-liponowego, glutationu, podawanie chociażby wody utlenionej, ale mówię 0,04% powoduje, że mamy większą szansę wygrania z nowotworem i mamy większą szansę, ażeby nie mieć działań ubocznych. No to jest chyba warte, bo <clears throat> jeśli Państwo, w tej chwili plaga jest nowotworów i na pewno każdy się spotkał z chorobą, z osobą chorą na nowotwór, to jest dramat. To nie jest to, że się umiera, tylko to jest olbrzymie cierpienie. To są bóle, to jest no coś, z czym medycyna sobie nie radzi, a człowiek ma prawo do godnego życia i trzeba wszystko zrobić, żeby jemu to zapewnić.
Mhm.
Jeśli ja to mogę zrobić, no to uważam, że moim obowiązkiem jako lekarza jest to zrobić.
Poleca pan też substancje, które są zabronione przez izby lekarskie, które wedle encyklopedii, jak na przykład Amanita muscaria, która wedle encyklopedii jest silną trucizną i zabija każdego. Czy tak w rzeczywistości jest?
Nie, no to znowuż jest kolejna bzdura i kolejne przegięcie. Wszystko zależy od dawki. Jeśli stosujemy amanitę, to stosujemy mikrodosing, czyli stosujemy nie więcej niż 500 mg. I w ten czas objawiają się kapitalne efekty. Na to jest dużo literatury. Nie wiem, dlaczego ta literatura jest odrzucana. Chociażby weźmy przykładowo dwie rzeczy. Mamy ogólny problem z alkoholizmem.
Zastosowanie mikrodozingu amanity powoduje, że 80%, tak podaje literatura i z moich obserwacji wynika, że to się pokrywa, <clears throat> rzeczywiście przestaje pić. Ja wiele rzeczy na sobie próbuję, amanitę też próbowałem w mikrodozingu. Jedyne, co zauważyłem z efektu, to jest to, że mi przestało smakować wino, które lubię. Czyli nawet kieliszek wina właściwie no, piję, ale bez przyjemności. No to po co pić? To jeśli inni pili no, nałogowo, a przestają pić, no bo to nie sprawia przyjemności, no to chyba to warto stosować, tylko komu na tym zależy.
Mhm. Czyli chce pan powiedzieć, że 80%,
Procent aż osób pije, jeśli pije, to z niechęcią, czy pije mało.
czyli Amanita muscaria w mikrodozingu w 80% może wyleczyć alkoholizm.
Dokładnie tak. Już nie mówię o depresji, o wielu innych rzeczach.
Nieprawdopodobne.
Nie mówię o grzybach, które są gorsze niż narkotyki psychoaktywnych, które działają na psychikę. To jest pole psychiatrii, żeby to zbadać. Przecież to wszystko pod kontrolą jesteśmy w stanie określić, mając w tej chwili tak fantastyczną metodę diagnostyki i monitorowania tego, co się w mózgu dzieje, no to ja się prosi, żeby to zrobić. Niestety, niestety nie ma, bo są takie bóle, głowy, które pacjenci popełniają samobójstwa, bóle Hortona. Nic nie pomaga. Jeśli mnie podanie grzybka te bóle zdejmuje, to ja naprawdę nie zastanawiam się, czy ja mogę to zrobić, czy nie mogę. Ja po prostu pacjentowi pomagam, a on, no, chyba bardziej szczęśliwych osób nie ma, jaką chociaż na chwilę go <laughs> głowa przestanie boleć.
Mhm. Mhm. No tak, a tutaj jeśli mówimy o Amanita muscaria, to nie tylko mikrodosing, bo w dłuższych dawkach, jeśli byśmy przyjęli taki preparat, to jest również ma działanie, gdzie uaktywnia się tak zwana dimetylotryptamina, czyli tak zwana DMT, molekuła duszy, która otwiera nas na różne stany, które powodują to, że na psychodeliczne doświadczenia, które też wychodzą poza zakres percepcji umysłu.
Tak, tak. Otwieramy się szerzej. No, to jest kolejna bardzo ciekawa rzecz. Ja nie spotkałem się z żadnym przypadkiem zejścia śmiertelnego, jeśli chodzi o amanitę. Oznacza to, że nawet nie stosując 500 mg, a stosując parę gramów, również nie ma zejścia. Zejścia są przy stosowaniu innych rodzajów muchomora samotnikowego, tak. Ale znowuż leczenie jego i praktycznie rzecz biorąc nie ma. Co nie jest prawdą, bo gdybyśmy podali dożylnie duże dawki witaminy C, rzeczywiście mamy szansę takiego pacjenta uratować. No dlaczego tego nie wolno robić? Przecież w tej chwili w aptece nie kupimy witaminy C. W tej chwili w aptece nawet nie możemy dostać soli fizjologicznej, bo wszystko jest zabronione i wycofane. Tylko dla szpitali.
Mhm.
No, witaminy C to nie ma i dla szpitali. W Niemczech mogę kupić w aptece, w Burgapotece i jak stosowałem u pacjentów, to właśnie z Burgapoteki sprowadzałem witaminę C.
Jeśli tutaj nie ma skutków ubocznych, to tak samo przy DMSO, które też pan zaleca. Tutaj jest też bardzo dużo środowisk wypowiadało się w ten temat właśnie w kontekście DMSO jako rozpuszczalnika, który wkładamy do swojego organizmu i o licznych skutkach ubocznych. Czy to jest również uzasadniona prawda?
Właśnie tak, DMSO jest jednym z wielkich odkryć, mimo że mówię, jest to akurat związek syntetyczny, nie jest to rzeczywiście rozpuszczalnik, ale posiada wspaniałe właściwości. Przede wszystkim ma bardzo silne właściwości przeciwzapalne i dużo lepsze od hormonów sterydowych, ale co jeszcze posiada? Posiada możliwość protekcji. Czyli jeśli mamy niedokrwienie tkanki, czyli zawał mięśnia sercowego, czy udar, podanie DMSO powoduje, że nie mamy konsekwencji tego udaru. I tutaj mam taką opinię, która specjalista medycyny sądowej. Ja bardzo bym chciał poznać, skąd on wziął te dane. DMSO jest inhibitorem acetylocholinesterazy, tak, ale w bardzo dużej dawce. Powoduje uszkodzenie rozpad czerwonych krwinek. Bzdura totalna, chyba że podajemy olbrzymie dawki DMSO nieoczyszczonego. To może być, czyli bzdura. Wpływa negatywnie na komórki i innych narządów. Negatywnie nie wpływa. Powoduje ich uszkodzenie. Bzdura. W literaturze sądowo-toksykologicznej można spotkać doniesienia dotyczące toksycznego działania DMSO, nawet przy stosowaniu niedużych stężeń substancji. No to już jest totalna bzdura. Dlatego, że dawka śmiertelna, no my to określamy jako LD, czyli lethal dosis czy dosis letalis, dla DMSO wynosi mniej więcej ponad kilogram. Proszę Państwa, kilogram, a my podajemy przecież no, gramy. O czym my tu w ogóle mówimy? Jeśli teraz lekarz sądowy taką opinię wyda do sądu, to sąd wydaje na tej podstawie wyrok, osoba jest skazana. No to jest nieporozumienie.
No ale to ja też tego nie rozumiem. Jeśli sąd albo jakiekolwiek inne instytucje, które o tym mówią, no znaczy nie instytucje to może nie, ale niezależni naukowcy, niezależni lekarze, którzy o tym mówią, mają twardą dowody, mają twarde dowody na to, że ich pacjenci zostali wyleczeni. To jak to jest możliwe, że izby lekarskie nie są w żaden sposób otwarte na dialog, na rozmowę, dlatego że są kraje w Europie, w których amanita muscaria jest dozwolona.
Jest stosowana.
Są kraje, w których wlewy z witaminy C w dużych dawkach są dozwolone.
Dokładnie. Dokładnie tak.
DMSO także. Dlaczego w Polsce te izby są tak pozamykane, pomimo tego, że w świecie wydawałoby nam się, że na przykładzie Stanów Zjednoczonych następuje jakaś reforma tej świadomości. Czy w Polsce to nie dotyka w żaden sposób?
Znaczy tak, pytanie jest świetne, odpowiedź jest <clears throat> trudna. Właściwie jej nie ma, bo jeżeli ja idę do izby lekarskiej i oni mi znaczy mam zarzuty na konkretnie stosowanie jakiejś substancji. Ja przedstawiam im kilkadziesiąt publikacji naukowych zrecenzowanych wysoko, czyli jest wiarygodnych, z podwójną próbą ślepą i tak dalej. Oni to mówią tak, to wszystko jest do kosza, bo to nie ma znaczenia, bo to nie jest wiedza medyczna. Ja pytam się, a jaka jest wiedza medyczna? Przepraszam. Taką, jaką wy robicie, algorytmy, które nie działają, czy przynoszą szkodę, no to z tym się nie mogę zgodzić. No ja się nie zgadzam, to mam problemy. Zresztą najlepszym problemem jest, jak izby lekarskie wystosowały do wszystkich krajów Unii Europejskiej pismo, że ja posiadam podstawowe wykształcenie medyczne. No to ja im odpisałem, że ja jak już będę kompletnie stuknięty, to może szkołę średnią skończę <laughs> medyczną i tak dalej.
A dobrze, a jaka jest ich odpowiedź? Czym jest dla nich ta wiedza medyczna?
Nie ma.
Czyli to jest samo zaprzeczenie przez osoby, które mogą mieć jakiś konflikt interesów.
Nie mogę się dowiedzieć.
No ja szukam, ja też nie chcę wchodzić w jakąś spiskową teorię tego, dlaczego tak się dzieje, ale zastanawiam się, szukam odpowiedzi, dlaczego to są ludzie tak zamknięci na to, żeby zobaczyć poza te wszystkie rozwiązania, którymi jesteśmy karmieni w systemie.
Tylko i wyłącznie mamy konflikt interesów. Nie ma innej odpowiedzi. Nie, no to jest tylko i wyłącznie konflikt. Tylko nie można tego inaczej wytłumaczyć jak konflikt interesów, bo każdy normalny człowiek, który zobaczy dowody, to mówi, aha, są dowody, to sprawdźmy to. A tutaj te dowody są od razu odrzucane. Bez czytania, bez niczego. No to jeżeli tak to jest robione, to znaczy, że coś tutaj w tych izbach nie gra. A poza tym izby no nie mogą mi nakazywać stosowania algorytmów, bo moje doświadczenie, moja wiedza i ocena stanu pacjenta decyduje o tym, jakie ja mam metody zastosować.